Po jeziorze Ełckim pływały statki i to aż trzydzieści, jeden po drugim. Były to modele biorące udział w ósmych warmińsko-mazurskich mistrzostwach modeli redukcyjnych. Pierwsza konkurencja na modelach F cztery A polegała na bezbłędnym sterowaniu statkiem na wyznaczonej trasie. Oczywiście nie można było trącić pływających bojek. Bezbłędne przepłynięcie trasy dawało gwarantowane zawodnikowi sto punktów.
Dobrze się sterowało, długo nie trenowałam, to bo tylko trzy dni. To są moje pierwsze zawody.
Nowością w tym roku był dok, czyli miejsce, do którego musiał wpłynąć statek po zakończeniu trasy. Tu musiał zatrzymać się na wyznaczonej linii i stać bez ruchu trzy sekundy.
Jest to trudne, dlatego że to wymaga bardzo dobrego opanowania aparatury do zdalnego sterowania. Wtedy trzeba zarówno sterem kierunku pracować, jak i obrotami silnika. Jest to dosyć skomplikowane, a przy tym no, dosyć ekscytujące.
Nawet najlepiej opanowane umiejętności mogą się nie przydać, jeśli natura zrobi coś na przekór. Takie trudności miał Daniel.
Zdecydowanie chyba zadokowanie modelem, bo wiatr był dosyć spory i model nie, nie trzymał się kierunku.
Do Ełku na mistrzostwa modeli redukcyjnych stawiły się osoby nie tylko z województwa warmińsko-mazurskiego.
Zawodnicy przyjechali z Lidzbarka Warmińskiego, z Warszawy, z Białegostoku, z Pieniężna i z Ełku.
W sumie startowało trzydziestu zawodników w siedmiu ekipach. Od początku istnienia zawodów uczestniczą w nich członkowie pracowni modelarskiej z Lidzbarka Warmińskiego.
Ten nasz sport w Polsce jest taki, jest za dużo imprez nie ma, a debiutantów gdzieś przetrzeć trzeba. Tutaj mają dobre warunki, bo startują właściwie z równymi sobie i dlatego tu jesteśmy.
Początkujący startowali w pierwszej kategorii, gdzie nie był oceniany sam model. Jakość i wygląd kopii rzeczywistego obiektu była ważna przy drugiej konkurencji. Tutaj największe zainteresowanie wzbudził model statku o nazwie Calypso.
Pływał nim Jacques Cousteau, francuski właśnie badacz oceanów, prekursor nurkowania z akwalungiem. Jest to jego statek badawczy przerobiony z trałowca takiego wojennego.
Pomniejszony model powstawał przez dwa lata. Zrobiony jest z takich materiałów jak prawdziwy statek. Do tego potrzeba zacięcia, ale tworzenie modelu to też rodzaj techniki relaksacyjnej.
Jest to sposób na, dla mnie, pozbycie się nerwów, uspokojenie, wyluzowanie, a same zawody jako takie, spotkanie z kolegami i, i, i niezła zabawa.
Mistrzostwa odbyły się na cyplu Loku. Kolejna impreza tego typu za rok.